Cześć, jestem Szymski. W tym odcinku sobie pogramy w Speed Simulator, słuchajcie. Czwarty już odcinek z tego simulatora, słuchajcie. A dzisiaj postaramy się wbić po pierwsze 200 speeda, to będzie minimum, a po drugie jest nowa muzyczka. Ale zanim wszystko się zacznie, to wleci intro. Dokładnie tak to było intro, a teraz, ale zanim poznacie nową muzyczkę, to teraz czas, żebyście zasubskrybowali mój kanał. Czerwony przycisk macie właśnie na ekranie, zróbcie to samo, tylko że tam pod spodem, gdyż to jest bardzo ważne, kosztuje nawet ćwiartki grosika, a mnie to bardzo, bardzo motywuje, słuchajcie. A teraz czas, żebyście poznali nową muzyczkę. Oj, o. Także to jest nowa muzyczka i słuchajcie, od razu z bomby mamy 100 stepów. To jest otwarte? Tak, to jest otwarte. LOL. Teraz to mamy otwarte. Cyk. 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 Dobra, to easy. No i już mamy 182 speeda i tu jest czerwona kuleczka i czy uda nam się na nią wskoczyć, czy jednak, jak jesteśmy szybci już, czy jednak nie uda się wskoczyć. Celem dzisiejszego odcinka jest 200 speeda. Wow, typ ma tu 17 tysięcy stepów. Słuchajcie, celem naszego odcinka jest zebranie 200 speeda. Chociaż wiem, że zbiorę więcej. No ale to jest po prostu cel tego filmu. Ej, czemu tutaj takie same skiny latają? Co jest? Mi wszystkie kulki zabierają. Ej, lol. Dobra, 250. 250. 250. Essa. I cyk, jak tu szybko ten... Nie, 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 wstawaj, wstawaj, wstawaj! No nie, typ zebrał. Dobra. Jest. Jest. Teraz tutaj. I 185 speeda. Easy. Teraz lecę sobie tutaj.
Teraz tutaj. I tutaj. Proste, że tak. Tutaj. Teraz, oj, zabrali. To tutaj. Okej. Teraz tutaj. Ej, dobra, to na easy leci. Za chwilę będzie 187 speeda w ogóle. Albo i nie. Ej, no. Czemu to jest tyle typów? Nie, no byłem, prawie byłem. No. Kurde, dobra, pany. A teraz się wkurzyłem. Teraz się byczki wkurzyłem, ale tak fest. Się wkurzyłem, <laughs> zebrałem to, typ tego nie zebrał. No, idź tu. Idź tu, byczku. Ej, taka fajna jest ta muzyczka, bo ja jej do końca nie słuchałem. No! Taka, bo jest taka jakby mroczna, czy to coś tak jakby chodzi. Dobra, shop. 1000, 25 tysięcy stepów. 499 robuxów. Dobra. Race. A trail? Jest. Ej, nie! Ja zresetowałem! Nie! Zresetowałem! Nie! Co ja zrobiłem? Ja zresetowałem! Nie! Da się to jakoś cofnąć? Nie, ja to zresetowałem! Ale jestem deklem. Po co ja to... Ja to zresetowałem! Nie! Za co? Za co? Za co? Przepraszam, za co? Ej, ale ja teraz wysoko skaczę. Co jest? No właśnie, kurde, speeda brakuje. Ja cię kręcę. Za co? Powiedzcie, za co mi musiało to usunąć. Points. Ja mam teraz... A, czyli tutaj mogę sobie to resetować, ale za... Nie rozumiem, nie rozumiem. Bardzo nie rozumiem. Ale co ja zrobiłem? Czemu ja to resetnąłem?
Ale jestem głąbem. Największym z możliwych głąbów. O, miało być 200 speeda, miało być tak pięknie, a jest nic. Nicość jest. Ja cię kręcę. Jaka lipa. Taka lipa, że masakra. Ale za co? Za co? A mogę na to skoczyć na raz? Prawie mogę. Mogę wskoczyć na to na raz. Jest. Oto Szymik zwalczył. Dobra. Ale za co? Za co ja to zrobiłem? Cyk, 20. Dobra, dobra, będzie 500. I cyk. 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 I jest 500. 9 speeda, no okej, nawet. I to 500. Pylysy. Powiedz, powiedz, powiedz. Tak, dobra. Dobra. Zaczynamy od nowa. <laughs> Nie wiem, jak to się stało, ale <laughs> zaczynamy od nowa. Ja, ale lama ze mnie. W sumie to nawet dobrze, bo to takie cały czas chodzenie i zbieranie w kółko, jak speed się nie powiększał, to było trochę nudno, więc nawet spoko, że to zrobiłem. Ale z jednej strony trochę mi smutno. Jak takie coś się stało. Ej! Jak ja to zebrałem? To jakiś szlak był? Czy o co chodzi? Przecież ja to zebrałem. Wzięliście plus 500 step. Plus 500 stepów. LOL, lol, lol. Kulka była, kurde. Jestem. Plusy. Ej, teraz to... Easy. No easy leci. I cyk. Cyk. Dobra, cofam się, ludziska. Nawet fajnie, że to zrobiłem, bo teraz wyżej skaczę. Kozak. Cyk. Dobra, jestem. Tam jest ta złota. Ja bym chciał się dostać. No nie, tak było blisko. To jest który? A ten najdalszy. Panie, to jeszcze troszkę trzeba będzie narobić sobie.
Stepów. No nie no. Tutaj. Dobra, jestem. Cyk. Nie, tak blisko. Kurde. Czekajcie, lecę na to. Ile tu jest typów? Halo, czemu tu jest tyle typów? Typy, patrzą won. Dobra, lecę, lecę, bo chcę. Lecę, bo życie jest złe. <laughs> Lewej i jest. Ja chcę 500 stepów, czyli czerwoną panie kulkę, która nie zmienia kolorów. Dobra. I cyk. Wow! Ej, czy im ja mam więcej speeda, tym wyżej skaczę? Ej, no. Ej, czekaj, to jest 500. To jest kulka na 500. Czekajcie. Co? 500, ale teraz wszyscy mi zazdroszczą. O nie, muszę się cofnąć. Shit. Shit. I teraz albo na zielony ten, nie no, na ten się nie da. Na ten! Jestem! Dobra, czyli potrafię już tutaj doskoczyć, tylko że to trzeba wyczuć. Ojoj! Czyli na drzewo! Nie, drzewo przez drzewo, aj. Dawaj, dawaj, o nie, typ zebrał. Typ zebrał, mamusiu, typ zebrał. Ej, czekaj, ja będę mógł doskoczyć na tą pierwszą platformę z samej ziemi? Nie wiem, ale... Dobra! Dobra! Co jest? Ale akcja to była. Akcja, reakcja. Dobra. O! Ej, typ tu doskoczył! Co? Jakiego on ma speeda? Jakiego on musi mieć speeda? No nie, ja tam nie ma szans. Nie ma szans, że tam doskoczę. Ej, ale co jest? Co jest? Ej, red. Red, kulka, dobra. Coraz szybszy jestem.
I. Koks. Tu, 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 tu. No, jak przed nosem mi zebrał. Co za chłop. To tutaj? O, moje, moje, moje. O, moje, moje, moje. <laughs> Moje. Moje, jest moje. Moje. Plysy. No nie. No. Moje. I moje. Teraz to, dawaj. I gituwa. I teraz tutaj. I cyk. Skoczę, skoczyłem na drzewo. Co? Co ja już robię tutaj, chłopie? Ej, szczerze, teraz mówię, że bardzo fajne, że zresetowałem to. Że dostałem takie fajne rzeczy. Ej, to teraz... Nie, chyba jeszcze nie. Czekaj, bo czerwona się kulka pojawiła. Nie, zebrał. Zebrał typek. Ale tutaj lecę. Lecę po złoto. O, jestem. Dobra, teraz tutaj po złotą. I... Jestem. No i teraz na ten zielony. Dobra, wiem. Nie, kurde. Wiem, że tego nie zbiorę, ale chociaż chcę spróbować, czy w ogóle doskoczę na zielony. No nie, no. Najpierw to, czy ja tutaj doskoczę, no. Halo, o co chodzi? Dobra. Jestem! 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 Ej, ale teraz to jest koks. Jeszcze czerwoną zbiorę, plysy. I czerwona. I tutaj lecę po złotą. No i kozak. Oj, nawet zeskoczyłem. Dobra, git. Git, naprawdę, naprawdę git. Ile trwa film? 14 minut. Dobijemy sobie do 20 może. Skończymy po prostu. Także bardzo fajnie, bardzo fajnie, bardzo fajnie, fajnie, fajnie. Cyk. 200. Dobra, lecę na budynki. I no, wskocz tu. I nie, chyba nie. Dobra, dobra. Git.
Dobra, czyli udało się wskoczyć teraz. Cyk, cyk. No, ej, ta muzyczka jest nawet smutna. Słyszycie to? No. Dobra. I 500. Plusy, powiedz, powiedz. Jest. Dobra. Dobra. I plusy. Dobra. I tutaj wszystko było spokojnie i tutaj od razu. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie. Ej, w sumie mam 70 speeda. Lecę na ramp arenę. Jak tak, to tak. Ale szybko, ej, ale szczerze, było efektywnie bardzo. I efektownie. Ej, uda mi się wskoczyć. No byłem! <laughs> No wskocz tu. Wow, git. Czerwona, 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 czerwona. I ole dropper na czerwoną. Na zieloną stąd? Ajajajajajajajajaj. No niestety, byczki. I to proszę. Jestem! Już doskakuję. Aj, a stąd na zielony. Też doskakuję. Tylko na żółty. Na żółty będzie problem doskoczyć. No ale już. Już powoli, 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 byczki. Dobra, zbiorę sobie to. Lecę! Lecę! Jestem! I co to jest za... Tu jest też 1000! Dobra, doskakuję już na żółty. Choć teraz żółtego... No tak! Też doskakuję. To ja z każdego na każdy mogę doskoczyć. Nie no, z tego nie doskoczę na tamten. No ale no... Już. To wychodzi. I na zielony! Nie! Ajajajajajajaj. Dobra, jestem drugi na serwerze. Pierwszy jest jakiś typek, który ma 30 tysięcy. Dobra. Rejs. Pylsy, nie dojdź. Nie dojdź, typie. Nie dochodź. Błagam, błagam. No tylko 51 punktów.
I jest. I 500. Jak kozak. I no. Okej. Okej. I okej. I po czerwoną? Po czerwoną. Po złotą. Szara, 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 szara! Jest! Zdobyłem! A typ już leciał. Zdobyłem szarą kulkę. Tak jest, tak jest. Dawaj, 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 aj, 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 zgarnęła 500, trochę skubana, skubana, no. No skubana przez skubaniona jest. Dobra, jeszcze kilka minut sobie pogramy i już będziemy kończyć. Moja! Moja! Ej, a stąd na zielony? To jest możliwe w ogóle? Co? A stąd na czerwony? Ej, teraz to szczerze... Dobra, jest 500. I 500. Dropper nie. O, idealnie złota. O, byczku, ja tutaj nie no, nie czekam. A ja jakbym skoczył na UFO na przykład? Jestem na UFO! Ej, co teraz? O nie! Spadłem z UFO. O nie! O nie! Dobra. To było na tyle w tym filmie. Nie, to wybijemy do 90 speeda. Skoczymy sobie z ramp areny i będziemy kończyć film. Dokładnie. I 90. No i lecimy. Lecimy sobie na ramp arenę. Także bardzo fajni. Dobra. Także... Nie, ostatni rejs. I... Jest, dobra. Teraz Ramp Arena. Dobra. Także cyk, cyk, cyk i jej! Także to było na tyle w tym filmie. Jeśli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał. To było na tyle. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!